Siema, siema. Właśnie trafiłem na forum, na którym wykłócali się, czy lepszy jest samochód elektryczny czy spalinowy. No totalna bzdura, wiadomo, że elektryczny. Już Wam podaję kilka przykładów. Po pierwsze zasięg. Przecież one mają ogromne zasięgi w tym momencie, te samochody. One mogą jechać i jechać nawet 2-3 dni. To znaczy, jak włączysz klimatyzację, ogrzewanie albo radio, no to to spada bardzo mocno. Ale wyobraź sobie, że jedziesz autostradą i koło ciebie jedzie ciężarówka 70 na godzinę. Możesz się za nią schować i normalnie dojeżdżasz, nie? No ale jeżeli by się okazało, że po tych 2-3 dniach nieprzerwanej jazdy po terenach nagle trzeba naładować auto, no to jest super sprawa. Można pobawić się w poszukiwania, jak Indianin. I jak już znajdziesz tą ładowarkę na jednej z 10 stacji, no dobra, działającą, no to jedną na 15 stacji, to normalnie możesz sobie naładować samochód prądem i jedziesz dalej. I tutaj jest największy plus tego samochodu. Bo jak podjeżdżasz spalinowym samochodem, no to co robisz? Wyciągasz, tankujesz, postoisz 2-3 minuty, 5, idziesz na stację, no może kupisz hot doga, patrzą na ciebie już źli, bo już też by chcieli zatankować. A tutaj proszę bardzo, jesteś w nowym mieście i masz czas, żeby zwiedzić miasto, pójść na koncert, pójść na mecz piłkarski. No masz tyle czasu, a to nie jest zmarnowany czas, bo samochód się ładuje, no. A przede wszystkim, przede wszystkim to jest naprawdę samochód rodzinny. To jest samochód rodzinny, który zostaje w rodzinie. To znaczy, bo nikt go nie chce kupić później i tak musi zostać w rodzinie. Więc no, to jest rodzinne auto. No chyba, że 20 km na godzinę jadąc, wjedziesz na krawężnik i uderzysz tym samochodem i coś się z baterią stanie, no to już się nie opłaca tego naprawiać, tej baterii, więc trzeba go zezłomować, zutylizować. Ale w sumie to dobrze, bo możesz sobie kupić nowy samochód, bo w sumie ten nowy samochód i tak jest w cenie baterii. No więc ja nie rozumiem, jak ktoś może uważać, że spalinowe samochody są w jakikolwiek sposób gorsze od elektrycznych. Ludzie, kurde, kupujcie sobie te elektryki, śmigajcie tymi elektrykami, no bo ja już tego normalnie nie mogę słuchać, a ja jadę jakimś gratem.